No dobra, ale zacznijmy od początku. W pierwszej kolejności, zanim zaczniemy cokolwiek tu selekcjonować, musimy wyczyścić drzewo ze starych igieł. Stare igły, ty jak tutaj macie zeszłoroczny przyrost, dwa lata wstecz, trzy lata wstecz. Wszystkie te igły wyrywam, a dwuletnie przyrosty usuwam z igieł do połowy. Dlaczego tak robię? Dzięki temu będę widział, jak drzewo wygląda, jak te gałęzie są ułożone i które trzeba wyciąć, aby nadać jakąkolwiek formę temu drzewu. W poprzednim filmie zrobiliśmy porządek tutaj pod sosną, tak żeby nie stracić tej swojej pracy. Przygotujemy swoje stanowisko pracy, wykładając tutaj folię, żeby wszystkie igiełki, które spadną, nie pobrudziły tej pięknej kory. Jak wyglądała praca przygotowania całego podłoża, to zobaczycie w filmie, który załączam Wam w komentarzu. Praca w re, a chodźcie pokażę Wam, jak ja czyszczę sosnę. Mamy tu taką sytuację i efekt końcowy po wyczyszczeniu wygląda następująco. Trzy lata, dwa lata do połowy wyczyszczone i zeszłoroczny zostaje. Poza tym, że dzięki temu będziemy widzieć, które gałęzie będziemy mogli wykorzystać do formowania, to dajemy również światło, wpuszczamy światło do wnętrza drzewa. I w tym wypadku mamy dzięki temu bardzo fajne korzyści. Wyczyszczona gałąź ze starych igieł. Dzięki temu mamy tutaj nowe przyrosty. No trochę czasu zajmuje. A czy można dokonać selekcji bez czyszczenia gałęzi? No można. Wiosna, wszystko zieleni się. No dobra, to jak zacząć formowanie? W pierwszej kolejności zastanawiam się, czy jest możliwe wprowadzić jakiś ruch pnia. W tym wypadku mamy dwie, dwa pnie pionowe. Sprawdźmy, czy możemy coś z tym zrobić. Aby wygiąć takie grube gałęzie, potrzebne są pewnego rodzaju rusztowania. Używam do tego na przykład bambusów albo jakichś grubszych drutów lub, lub wbijam haczyki w glebę, żeby odciągiem pociągnąć taką gałąź w dół. Następnie warto skupić się na pierwszej gałęzi. W tym wypadku, w miejscu, gdzie jest postawiony kamień, specjalnie stworzyłem przestrzeń, w którą można byłoby ustawić pierwszą gałąź.
No i ta tutaj gałąź została chwycona w tym miejscu i drutem przyczepiona do płotka, przy okazji wzmocniony jeszcze takim prętem. Wszystkie chwyty dozwolone, ważne, żeby spełniało swoją rolę i ładnie wyglądało. Potem przez następne lata, w miarę jak ta gałąź będzie nabierać masy, tej, tej zieleni pojawi się więcej, zapamięta po prostu swoją pozycję. Teraz ta gałąź tutaj pójdzie w tą stronę, natomiast ta krzyżująca zostanie odsunięta i wtedy światło dotrze do tych najsłabszych gałęzi, na których nam zależy, aby się rozwinęły. Odsunąłem sobie gałąź, aby tutaj teraz ładnie ułożyć tą pierwszą naszą gałąź w drzewku. I tu teraz wchodzi wyższy stopień wtajemniczenia, ponieważ tą gałąź musimy ustawić w tym miejscu. Aby to zrobić, użyję drutu aluminiowego stosowanego do formowania bonsai i niwaki. Po zadrutowaniu gałąź wygląda w ten sposób. Już widzicie, że tworzy pewnego rodzaju piętro i stopniowo każdy poziom będziemy w ten sposób układać. Drutując gałęzie, zwracam uwagę, aby spełniały swoją funkcję. Nie musi to pięknie wyglądać, natomiast we wszystkich miejscach, gdzie chcemy punktowo na przykład wygiąć gałąź, tam ten drut musi ściśle, fajnie dolegać. Ogólnie trzymam się zasady, że drutowanie jest metodą, a nie celem samym w sobie. Czyli teraz będziemy układać stopniowo każde gałęzie, a gałęzie takie jak te będą eliminowane, bo w tym wypadku wyrasta ze środka, jakby uderzając w tą gałąź, w ten pień, no i nie do końca fajnie to wygląda. Takich gałęzi nie wycinam tutaj do końca, do zera, tylko robię z nich dżiny, elementy, które imitują uschniętą, ułamaną gałąź. Musimy to teraz okorować i wtedy troszeczkę porzeźbić, żeby przypominało właśnie taką ułamaną gałąź. Tego typu dżiny, elementy właśnie imitujące ułamaną gałąź, mają jeszcze jedną funkcję. Przywiązuję do niej gałęzi. Dzięki temu mogę na przykład całą gałąź przesunąć w jakimś kierunku. I to jest bardzo dobre.
Także wskakuj na pokład bonsai Niwaki i sięgnij po wiedzę. Niech bonsai będzie z Tobą. Ciao!
I don't need a guide, follow the lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?